I już siemano, z tej strony Nutelski, słuchajcie. No dzisiaj z powrotem jesteśmy na Minecraft poszukiwanie Licka. Czekajcie, to sobie przyciszę, bo to naprawdę wkurzające. O, działa. No, o wiele lepiej. Słuchajcie, dawno nie było tej serii, naprawdę bardzo dawno. No, nic się nie zmieni. Dzisiaj się wybieramy w nowe miejsce. A dzisiaj się będziemy wybierali bardziej za dżunglę, czyli do tajgi będziemy szli. Czekajcie, ja sobie tylko... Będziemy musieli tylko sobie zrobić zapasy jedzenia. I może piec jakiś. I będziemy musieli naprawdę uważać. Dlatego tak. Musimy... Gdzie ten piec tu ustawimy? Dobra. I to nie, nie dyrta. O, tak, tak. Dobra. Aha, bo to jest przepalony stek. Czyli ten musimy. Dobra, więc słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby było więcej takich fajnych odcinków na tym kanale. A co tam się dzieje? Dobra, nie wiem, to jest mega dziwnie ostatnio. Ja już muszę się znowu powrotem przyzwyczaić, dobra. Bo to jest naprawdę przerażająca seria, no. Znaczy, może dla was nie, ale dla mnie? No, dla mnie to wiecie. Dobra, musimy sobie tak. My mamy już tu dwa craftingi, po co ja tutaj ten... He? Dobra, nie wiem. Dlatego uzbieramy tutaj... Chociaż nie. Nie, ja tu pójdę na polowanie jakieś, tylko ja sobie będę musiał tutaj jakiś podkop zrobić, bo... Zabił. Sobie zrobimy. A one mnie zauważają. Dobra, wiecie co ja pomyślałem teraz? Po prostu wybijemy. Po co z nimi zrobię? Dobra, nie, nie, nie sięgam was. Nie, was nie sięgam. I co to jest za tabliczka? Czy ja tam tabliczki nie kładłem? Bo nie stawiałem prędzej. Chyba że stawiałem. Nie pamiętam teraz. Dobra, musimy ich rozwalić. Oni nas nie mogą zabić. Słabo z nimi teraz w sumie, bo... Na ciebie już chyba też na jednego hita wezmę, nie. A ten się trzyma jakoś. Co tam stoi? Halo?
A dobra, to jest nasze. No nie pamiętam, ale dobra. Bo on by sam do siebie nie pisał chyba. A ty, może by to na poprzednim odcinku, nie? Więc piszcie, czy za jaką tabliczkę stawiam, dobra. Czy tu nie... O, slajmy. Slajmy nam się przydadzą. Pójdziemy... My tu nie mamy żadnych krówek zbytnio na razie. Oho! Siema, kolego! Nie, idziemy od niego, idziemy od niego. Bo nas będzie chciał zabić. Uciekamy! Bo wiecie, bo one są wkurzające. Naprawdę to tak rośnie wolno? O nie, to słabo, dobra. Dobra, jest. Co ty do mnie idziesz, tak się patrzysz na mnie. Co? Co to było? To jest mega dziwnie, nie? Znaczy... Dobra, ja nie wiem, co tu się dzieje. Chyba zostawiam odkopaną? Pewnie tak. Tu gdzie? No. Okej. Dobra, nie wiem, dziwnie tu jest na mnie. Poza tym, jak tu nawet nie ma jakoś zbytnio zwierząt. To jest też dziwne, bo powinny być. I też trochę mnie zaczęło niepokoić, bo powinny być zwierzęta teoretycznie. No pójdźmy tam, bo to noc się robi jeszcze, o brawo. Dobra, wiecie co? W tym odcinku jednak nie pójdziemy tam, bo trochę jakoś dziwnie. Musimy mieć lepsze zapasy, bo ja to teraz dopiero przed chwilą wymyśliłem, żeby gdzieś, wiecie, jakiegoś przygotowania. Dlatego pójdziemy na tym odcinku, tylko będziemy musieli się przygotować. Dobra, tutaj raz kopałem, to już wiem. Tam są znowu bagna, znowu owca jakaś. O! Skąd tych owiec tu tyle? Dzień dobry. Daj mi... No daj mi te wełn... No ale co ty? Apokalipsa jakaś jest? To przecież z tych owiec nic nie wypada.
No patrzcie. Co? Ej, no naprawdę? No powinno z owcy wypadać, bo przecież to już była nowa wersja. To już jest nowsza wersja, no. Dobra, nie, to jest dziwne. To jest dziwne, piszcie w komentarzach, czy z owiec powinno coś wypadać. No czy już wszystkie owce tutaj niedługo powybijamy i nie ma ani jednego mięsa. Może ten lik chce, żebyśmy umarli, o kurde. Bo on z takich rzeczy słynny jest, ale jak tu nawet krzyży w ziemi nie ma, jak to mówiłem w pierwszym odcinku, bo był 3 tygodnie temu. To mówiłem, ale tu nic nie ma, tu nic nie ma oprócz jakichś dziwnych rzeczy. To jest... Dobra, mi się to nie podoba, mi się to naprawdę nie podoba, bo no wiecie. Aż się noc nawet robi. No, pójdźmy spać po prostu do tego bunkra tutaj, gdzie że pół krzyża. Teraz spójrzcie, jakby... Tu mamy krzyż. O nie, dobra. Zostawmy to tak, zobaczymy, może coś się stanie. Znaczy, <sniffs> ale to jest głupie trochę, bo, no bo wiecie, takie... Ale dobra. No szukamy jego, no to musimy robić to, co on lubi. Nie wiem, co on tam lubi, jakieś krzyże podobno, bo robi. Rzeźbi krzyże w ziemi, no to wiecie. Trzeba mu dać może w prezencie jakiś, jak on tak lubi, nie wiem. <laughs> Ale dziwne, dziwne to jest naprawdę. Dobra, jak to zakopię, to mi tu jakiś lik. Gorzej jak on tu będzie stał. Nie stoi, no dobra. A śpimy. Zobaczymy, co się stanie następnego dnia, bo naprawdę... To, co tu się dzieje, to naprawdę według mnie nie jest normalne. No, piszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie, ale według mnie to jest po prostu jakieś... Nie wiem, czy tam nie byliśmy. Czekajcie, zrobię zdjęcie koordynatów. Przyda nam się, naprawdę, wiecie. Okej, jest. Dobra, teraz co? Gdzie my idziemy? Tam może, tam. Dzisiaj jakoś... Dobra, to była pierwsza oznaka poszarpanego terenu tutaj. Tak, tam nie byliśmy jeszcze, bo byliśmy tam, nie wiem, tam jest koń. <gasps> Jest krowa, zobacz, jeżeli z krowy nic nie wypadnie, to jest naprawdę dziwnie. To no, i tak już to jest dziwnie, ale jeżeli z krowy nic nie wypadnie, a to będzie... To naprawdę znak, że on chce, żebyśmy zginęli z głodu. To już jest. No. No i co ty, krowo... Dobra, z jej wypadło, nie?
Dobra, to było dziwne. Zjedzmy to jeszcze. Co to tu postawiłem, dobra. Weźmy sobie skórę, zbierzmy jeszcze z tych koni. Dobra, mamy już ten na całą zbroję, ale... To jest wszystko otoczone tą dżunglą. To jest też według mnie bardzo dziwne. No z wszystkiego wypada z tych owiec, nie? Chociaż te owce są zawsze jakieś dziwne. Te świnie i krowy są jakieś takie bardziej normalne. Dobra. Bo jeżeli chcemy gdzieś wywędrować stąd, no to musi... Dobra, potrzebujemy naprawdę szybko jedzenia. O, jeszcze mi się siekiera skończyła, naprawdę. A te świnie powinny... A te świnie by chyba były kiedyś mocniejsze. To gdzie mi tak gdzieś... O mnie głód, o nie mnie głód bije, okej, brawo. Dobra, zjedzmy chociaż, żebyśmy mieli tyle. Ale te krowy nam się przydadzą, znaczy... Czy tu coś widzicie? Bo ja nie, tak prawdę mówiąc... Nie wiem. Ja się tu dziwnie czuję. Ej, tam jest pustynia, idźmy na pustynię, bo na pustyni nie byliśmy jeszcze. Może na pustyni jakieś krzyże będą. Znaczy... Pff. Od kiedy... Ty, o mama jakaś, czy ty na... Może my mamy już halucynacje, chociaż my nawet na pustyni nie byliśmy. Dobra. A tu jest dziwnie, tu jest za dziwnie. Ale musimy to wytrzymać, bo pamiętajcie, koniec serii w marcu, nie? To jest tak. Dobra, ale... Możemy sobie zabarwić łóżko? Z tym była skrzynia, już myślałam, ja nie mogę. Ale to jest dziwnie, bo jest bagno i pustynia. Tu jest już morze jakieś chyba. Wejdź, pójdźmy na jakiś... W sumie, tak mi się trochę tak mam jakąś ochotę. Kaktusiki, może będziemy te pułapki na niego stawiać.
A co z tych kaktusów mogę zrobić? Może jakoś... Jak się robiło zielony barwnik? Halo? Proszę mi powiedzieć. Piszcie w komentarzach, jak się robiło barwnik. Zielony. Bo chętnie bym zrobił, ale to się bez kaktusów robiło. Czy może z tego? Nie. Może jakoś te kaktusy trzeba przepalić, czy coś takiego. Kurczę, nie wiem. Dobra, idziemy. Tutaj będziemy wędrowali, tutaj też nie... Co to była świnia? To nie była, nie mogła być świnia. Halo, co to jest? Są dynie. Chodzi z dynią na głowie. To... Ej, słuchajcie, zróbmy taki challenge. Musimy przejść Minecrafta z dynią na głowie. Jeżeli nie wiecie, jak to by wyglądało, to już wam mówię. A nie mamy siekiery ładnie. To by wyglądało mniej więcej tak. Bylibyśmy ślepi chyba, ale dobra. Jeżeli chcecie, to robimy coś takiego. Jeżeli nie, to to nie. Jeżeli pod tym filmem będzie ile łapek w górę? Powiedzmy tak, z 3 łapki w górę. Co nie Ej, co jest? Dlaczego tu nie mogłem skoczyć? Dobra. Patrz, jakoś mnie tak hamowało tam. Ja tylko nie. To jest też dziwne, ale dobra. Lecimy dalej. Słuchajcie, tu chyba już nic nie będzie ciekawego, bo tu nic nie ma, prawdę mówiąc. To jest to nawiedzone bagno, ja tu nienawidzę chodzić po... Że po tym świecie chodzę, patrzę na to jakoś tak z perspektywy... No, dziwnie tu jest, naprawdę, to jest takie... No, dziwnie, naprawdę, bo... Dobra, gdzie my teraz mamy ten? Nasz bunkier był chyba tam jakoś, musimy... O nie, jeszcze tu do dziury jakiś wpadłem. O nie, dobra, uciekamy stąd, bo ja nie chcę chodzić po... Ja wolę być na powierzchni, bo nie lubię wchodzić po dziurach. I musicie się rozglądać w oddal, bo może on tam być gdzieś, więc słuchajcie, oglądam tak bardzo uważnie, bo ja nie mogę teraz patrzeć uważnie, bo ja muszę grać i ja nie mogę patrzeć na jeden punkt cały czas, więc patrzcie tak po prostu po jakichś krzakach, że on taki może być niewidoczny.
Dobra, już mam mamę jakąś od tego. Spokojnie, spokojnie. Dobra, więc lecimy dalej. Dobra, jesteśmy obok nas. Podróżujemy. Ja to zakopię tutaj może, żeby to bo jakoś tam nie wszedł. Znaczy, że on się teleportuje na game moda, chyba on nas może zabijać. Więc to już jest co innego, ale dobra. Poza tym Minecraft poszukiwanie mi naprawdę dużo wyświetleń daje, bo chyba wy lubicie takie serie, gdzie szukam jakichś postaci. Więc no, znaczy fajnie, że was to interesuje, nie? To jest... Dobra, to jest jedno oczko wodne. To musimy iść tam. Musimy iść tutaj za to oczko wodne, tutaj tędy i tutaj gdzieś powinna baza. Znaczy pójdźmy tamtędy, bo tam jakoś chyba wygodniej. Poza tym, dlaczego tu jest te tajga? To jest przecież z tajgi. Oho. Dobra, mamy następną dziwną oznakę. Oj, co mi się nie podoba, naprawdę mi się to nie podoba bardzo. Bo tu jest bardzo dziwnie, znaczy teoretycznie mówiąc, jak on by istniał. W praktyce to nie wiem, ale... Dobra, tu się dzieje dziwnie, tu jest dziwnie, naprawdę. Co ja mówię, tu się dzieje dziwnie, tu jest bardzo dziwnie. I tu jest dużo dziwnych rzeczy. Dobra, wracamy do nas. Znaczy, ja już się tutaj czuję bezpieczniej niż tam. Spójrzcie, czy on tam gdzieś w oknach u nas nie stoi. Dobra, nareszcie dotarliśmy z powrotem. Nareszcie w bezpiecznym miejscu, takim w miarę. Dobra, idźmy na dach. Tu się nic nie dzieje. Okej, dobra, on nic nas nie obserwuje. Patrzymy teraz na panoramę, zobaczymy, czy on tam nas nie obserwuje gdzieś. Okej, chyba tu nigdzie nie stoi. Może nad nami, dobra, nie. Na szczęście, bo jak tak, to bym naprawdę chyba zawału dostał. Dobra. Połóżmy, dobra, tu się nam przepala jedzonko już. W ogóle my już skrzynię musimy zacząć robić, bo kończy nam się już miejsce w ekwipunku. Dlatego sobie zrobimy po prostu skrzynię, taką dużą dosyć. Dobra, ja się tu boję, no i, a no, ej, słuchajcie, jeżeli po tym filmie będzie 5 łapek w górę, 5 łapek w górę, to będziemy chodzili nocą. Dobra, będzie ciężko. Ale przetrwa, uda nam się, powinno nam się udać. Dobra, książka, mamy jakiś papier.
Dobra, idziemy spać. Ja też by była, też to był dobry pomysł jakąś okolicę tu oświetlić, bo wiecie. W końcu nam może też naprawdę się przydać takie oświetlenie okolicy, na przykład domu ze zewnątrz, bo może na przykład na pomost wejść. Dobra. A co, będziemy kończyli ten odcinek, bo raczej już no, nudno się tu robi. Wracajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No, widzimy się już jutro w odcinku z Minecraft 1.16. Więc no. Nara!